Teraz jeszcze znajdujemy się w domu, ale za chwilę przejedziemy sto pięćdziesiąt kilometrów, ponad trzy godziny jazdy, tylko po to, żeby zrobić jeden challenge. Dlatego siemano, witam was bardzo serdecznie, jestem Bajda i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj przejedziemy, tak jak przed chwilą powiedziałem, sto pięćdziesiąt kilometrów do innego państwa, żeby zrobić tylko jedno, tylko jedno wyzwanie. Parę dni temu nagrywałem odcinek, gdzie muszę pojechać do innego państwa tylko po to, żeby zrobić parę wyzwań i jednego z nich nie zrobiłem. I dzisiaj pojedziemy to, ale nie sam, ponieważ z kolegą, dokładnie Wyczem, który on te zadanie będzie zrobił, ponieważ z nim się założyłem o pieniądze, że nie zrobi tego zadania. Jezu, jaka zimno. Boże, jaka ta woda jest zimna. Nie, nie zrobię tego, przecież nogi mi zamarzną, nie ma opcji. No jak widzicie, mi się nie udało, zobaczymy, czy Kubie Wyczowi się uda, ponieważ on jest pewny, że mu się to uda. Mi się wydaje, że mu się to nie uda, ale zobaczymy, zobaczymy, wszystko jest możliwe. Dlatego mordy, jeżeli byście chcieli więcej takich akcji, to zostawcie łapeczkę w górę, to mnie też motywuje do nagrywania kolejnych odcinków oraz zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, a my powoli jedziemy na pociąg i czeka nas naprawdę długa, długa droga. Dlatego bierzemy Suprema, telefon, oczywiście klucze też się przydadzą. Dobra, dojechałem na dworzec, teraz za cztery minuty mam pociąg i będziemy jechać teraz półtora godziny w jedną stronę, dlatego no, trochę drogi przed nami i właśnie chyba gada o naszym pociągu, dlatego o, teraz gada o naszym. <laughs> Dobra, jesteśmy już w pociągu. Dobra, jesteśmy już w pociągu. Wyczuł wsiada o jedenastej dwadzieścia jeden na Pszczynie. Przystanek Pszczyna, dlatego teraz muszę jechać sam, ale zaraz do mnie dojdzie za dziesięć minut. Dlatego no, czekamy. Dobra, tak więc mordy, dojechaliśmy, już jesteśmy po stronie czeskiej. Jest z nami Kuba.
Siao!
<laughs> Wyczuł, dokładnie. Tak więc mordy, historia tego całego filmu wygląda tak, że Wyczuł się ze mnie śmiał, że nie zrobiłem pewnego challenge'u na odcinku, który w sumie możecie zobaczyć, teraz wam się tutaj wyświetla w karcie. Śmiał się z tego, że nie przypłynąłem rzeki i dlatego teraz tutaj się znajdujemy. Specjalnie tylko po to, żebyś ten challenge wykonał, oczywiście za pieniądze.
Ogólnie to wszystko będzie wyglądało tak, że do połowy mostu ma za pięćdziesiąt złotych, a za cały most daje ci sto złotych, ale warunek jest jeden, że musisz to wszystko zrobić w samych bokserkach. Jak nie?
Na spokojnie.
<laughs> Jak?
Na spokojnie.
Przed chwilą machał za kamerą, że nie, a teraz na spokojnie, co nie?
Na spokojnie.
Ogólnie tego challenge'u na odcinku nie zrobiłem, ponieważ po prostu było za zimno, a dzisiaj jest też trzy stopnie Celsjusza, czyli jest dokładnie tak samo jak wtedy. Wtedy się ze mną śmiałeś, to teraz musisz to w samych bokserkach zrobić, dlatego zobaczymy, zobaczymy. No, tego się nie robi dla kasy, na pewno będziesz chory. <laughs> Mordo, po to właśnie przejechałeś sto pięćdziesiąt kilometrów, żeby w samych bokserkach przejść to wszystko. <laughs> Jak małpa. Nie wierzę, co typ robi, nie wierzę. Czekajcie, ja tu schodzę. Zaś ci odliczam. Czekaj. Jaka, jaka trasa? <laughs> Jak małpa.
No nie?
Pamiętajcie, my nie jesteśmy w Polsce, jesteśmy w Czechach, a my tutaj jesteśmy pod mostem i on stoi w samych bokserkach, no ja w to nie wierzę. On się na nas patrzą? Znaczy się dziwisz, stary, się dziwisz, że się na ciebie patrzą, ty patrz, jak ty wyglądasz, jest, jest trzy stopnie. trzy, dwa, jeden. Ludzie tam na górze chodzą na mo... Jak małpa, nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę w to. Dawaj, już prawie pięć dyszek jest. Prawie masz... <laughs> Nie, dawaj! Jakie wracam? <laughs> Nie wierzę, co jest? Co jest?
No gdzie? Nie, nie zrobiłem. Jezus, Jezus.
Czemu nie zrobiłeś?
Kurde, to było tak w życiu.
sto pięćdziesiąt kilometrów i jeszcze nie zrobił challenge'u.
Zrobił!
Jak zrobił? Miało być do połowy. Miałeś dotknąć tamten murek, to by było wtedy pięć dyszek. Nie wierzę. Nie wiem, trzy godziny jazdy, żeby zrobić takie coś. O nie, ale prawie, stary, prawie.
Ja tam daję nogę, co nie?
No.
Ja tam daję nogę i nagle czuję, jak odpływam.
Nie wierzę! Co ty zrobił? Nie wierzę w to. Je, aż mi łzy lecą, serio, aż mi lecą łzy. Ponad trzy godziny jazdy, sto pięćdziesiąt kilometrów, żeby zrobić takie coś, nie? Dobra, mordy, już minęła jakoś godzina od tej całej akcji, teraz się ocieplamy. W sumie Wyczu się ociepla e, w galerii. I mordeczki, zostawcie łapkę w górę dla niego, bo to, co zrobił, to hardcore. I mam dla was wyzwanie za ile łapek to miało być?
To.
Za sto łapek w górę budujemy łódkę i przepływamy to łódką, <laughs> czyli próba numer trzy, żeby przejść te całe jezioro, rzekę. No, tak więc challenge'u niestety się nie udało wykonać w całości, ale no, podjąłeś próbę, dlatego dam ci dla zachęty sianeczko, dam ci tutaj, masz, masz dwie dyszki, żeby nie było, żeby nie było, trzymaj dwie dyszki, za to, że w sumie przez ciebie jest ten odcinek, wiesz o tym.
Siano! No. Klasa.
Tak więc mordy, ja już jestem w domu, dziękuję wam bardzo serdecznie za poglądanie tego odcinka do samego końca. Jeżeli byście chcieli więcej takich challenge na kanale, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, wtedy to też mnie motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. I pamiętajcie, sto łapek w górę i budujemy łódkę i przepływamy tą rzekę. No i oczywiście zasubskrybujcie kanał, wtedy nie przegapicie żadnego mojego kolejnego odcinka. No i chyba tyle, do następnych odcinków i siema! Woo!